Cześć, witam Cię w specjalnym 56. odcinku podcastu Dzień Dobry Podatki, w którym razem z moimi gośćmi, ekspertami podatkowymi, rozmawiamy o najważniejszych problemach podatkowych. Nazywam się Michał Wilk i jestem doradcą podatkowym, partnerem w Kancelarii Prawno-Podatkowej Gardens Tax and Legal. Jestem także wykładowcą akademickim na Uniwersytecie Łódzkim. Nagrywam ten odcinek pomiędzy świętami Bożego Narodzenia a Nowym Rokiem. No i w tej świątecznej atmosferze, w tym specjalnym czasie chciałem i sobie, i wam dać odpocząć od podatków, przynajmniej w takim twardym, merytorycznym wydaniu. Dużo tego było w ostatnich tygodniach, w ostatnich miesiącach. I dziś chciałem spojrzeć trochę wstecz, a trochę w przód i powiedzieć coś więcej o samym przedsięwzięciu Dzień Dobry Podatki. Stąd też właśnie pomysł na taki świąteczno-noworoczny odcinek specjalny. Czas chyba nam wszystkim biegnie jak szalony i to właściwie jest banał, ale ja sam mam wrażenie, że rozpocząłem przygodę z podcastingiem, z nagrywaniem tego podcastu, no może przed paroma tygodniami, przed paroma miesiącami. No okazuje się, i tutaj systemy nie kłamią, że pierwszy odcinek, takie intro, zapowiedź podcastu opublikowałem już 21 sierpnia, ale uwaga, 2020 roku. Czyli to już jest prawie półtora roku tego przedsięwzięcia i życia tego podcastu. Pierwszy odcinek, czy właściwie pierwsze dwa odcinki merytoryczne nagrałem z Pawłem Mikułą o formalizmie prawa podatkowego oraz z Adamem Bartosiewiczem o uldze na złe długi. I mówię pierwsze odcinki, bo one ukazały się tego samego dnia we wrześniu. I z tego miejsca, panowie, bardzo chciałem wam podziękować za zaufanie, no bo jednak w momencie, w którym zaprosiłem was do podcastu, do nagrania, no to właściwie tego podcastu, a zapraszałem was w sierpniu, no jego jeszcze nie było, więc wymagało to z waszej strony pewnej dozy odwagi i zaryzykowania nie tylko czasu, ale też, nie wiem, reputacji, no, że chcieliście wziąć udział w tym przedsięwzięciu. Pamiętam dwie podróże do Katowic, gdzie nagrywałem u Pawła, i do Szczecina, gdzie nagrywałem u Adama. Do Szczecina przy okazji wakacji w Pobierowie i pamiętam te godziny przygotowań, a właściwie nawet noce przygotowań, <laughs> kiedy z drżącym sercem zastanawiałem się, jak to będzie, no bo to nie tylko jest kwestia przygotowania merytorycznego, a obydwa te odcinki wymagały ode mnie też przygotowania merytorycznego, ale przede wszystkim takie obawy, czy dam sobie radę z takiego dziennikarskiego punktu widzenia, no bo przecież to jest prowadzenie takiej rozmowy, przeprowadzenie dobrego wywiadu wymaga zupełnie innych umiejętności niż nawet przeprowadzenie szkolenia, wykładu na uniwersytecie, czy przeprowadzenie jakiegoś projektu doradczego. Więc to jest coś zupełnie, zupełnie innego. Na marginesie można sobie posłuchać tych pierwszych odcinków i ostatnich odcinków i ocenić, czy czegoś się przez te półtora roku nauczyłem, czy nie. A jak to się w ogóle zaczęło? I skąd ten pomysł na ten projekt? No, po pierwsze, to ja uwielbiam podcasty i słucham ich już od dłuższego czasu. Lubię w ten sposób, lubię w ogóle przyswajać informacje w tej formie. Lubię też tak wykorzystywać czas, w szczególności w środkach transportu, w szczególności w samochodzie, gdzie wiadomo, jeśli prowadzę, nie mogę poczytać książki. No i wśród tych podcastów, które słuchałem, a słuchałem ich dużo i dużo już wówczas, te 2-3 lata temu było dobrych podcastów, brakowało mi czegoś o podatkach, ale w szczególności w takim ujęciu bardziej, powiedziałbym, publicystycznym. Chodziło o to, żeby posłuchać z jednej strony czegoś o podatkach, o prawie podatkowym, ale z drugiej strony nie chodziło mi o szkolenie, bo też rzeczywiście można sobie wziąć udział w jakimś szkoleniu przecież i wyłączyć wideo i słuchać na przykład w samochodzie samego audio. Ale chodziło mi o coś lżejszego, takiego bardziej publicystycznego, żeby to jednak była forma relaksu. Dodatkowo lubię mówić. Pamiętam, jako dziecko miałem taką zabawę, lubiłem na magnetofonie nagrywać na kasetach takie audycje. Tam było trochę mówienia, trochę zapowiadania i trochę muzyki. Miksowałem to później drugim magnetofonem. Bardzo dużo mi to dawało zabawy i radości. Dodatkowo lubię poznawać nowych, ciekawych ludzi. No i na to wszystko nałożyła się jeszcze pandemia, która spowodowała, że miałem trochę więcej czasu. Mówimy tutaj o marcu, kwietniu, maju 2021 roku. No i z tego wszystkiego, jak sobie to poskładałem, płynął taki wniosek, że może sam nagram taki podcast o podatkach i dodatkowo z naciskiem na wywiady, żeby właśnie mieć trochę też taki pretekst do poznania nowych ludzi z różnych środowisk, z różnych firm doradczych także. Od początku to nie miał być projekt kancelaryjny, choć oczywiście ja jestem bardzo mocno związany z Gardens, Tax and Legal i podcast z tej racji również te związki ma, ale chodziło mi, żeby to było coś odrębnego, żeby też te osoby, które zapraszam, nie miały takiego wrażenia, że ja to robię w celach promocyjnych kancelarii, że to nie miał być podcast, który promuje nasze usługi. No wręcz przeciwnie, idea była zawsze taka, żeby promować tych gości, ekspertów, którzy do mnie przychodzą. I dużo miałem rozterek i wątpliwości na początku, czy warto się tym zajmować, czy dam radę, czy w ogóle ktoś będzie tego słuchał, czy to cokolwiek, to będzie miało jakikolwiek sens. I wtedy, pamiętam, odbyłem kilka ważnych dla mnie rozmów, które popchnęły mnie do tego, żeby jednak się tym zająć, tym przedsięwzięciem.
No i z tego miejsca też bardzo dziękuję w szczególności żonie Anecie, profesorowi Włodzimierzowi Nykielowi, Pawłowi Mikule, Ali Sarnie czy Alkowi Słyszowi za te rozmowy i wymianę poglądów. W szczególności pamiętam taką rozmowę z Pawłem, który trochę podobnie jak ja, mam nadzieję, Paweł, że nie zdradzam tutaj żadnych tajemnic, lubi przemyśliwać różne kwestie, czasem <laughs> nadmiernie. No ale sam wtedy powiedział, no przestań się zastanawiać, tylko po prostu zrób i zobacz, co się stanie. Zobacz, co będzie. Tak jak mówię, była wiosna 20 roku i wtedy pojawiła się ta wstępna idea. No, brakowało mi zupełnie kompetencji i takiego instrumentarium, no nawet technicznego, nie mówię nawet o sprzęcie, tylko o tym, jak to po prostu wszystko poskładać i jak to się robi. I wtedy pamiętam, zapisałem się na kurs Marka Jankowskiego Podcast Pro. On odbywał się, myślę, że to już była zaawansowana wiosna, wydaje mi się, że czerwiec 2020 roku. No to było rzeczywiście odkrycie, to znaczy zostałem poprowadzony za rączkę od A do Z. Bardzo, bardzo polecam ten kurs dla wszystkich, którzy chcieliby zacząć nagrywanie własnego podcastu. I przez kolejne, no myślę, miesiąc, półtora miesiąca było trawienie tematu z mojej strony. Właściwie już byłem zdecydowany, ale no trzeba było podjąć ten pierwszy krok. I w sierpniu, pod koniec sierpnia były te pierwsze nagrania, o których powiedziałem z Pawłem i z Adamem. Podcast pojawił się na platformach podcastowych, na Spotify, na podcastach Apple i Google. Od razu też uruchomiłem stronę dziendobrypodatki.pl, na której te odcinki były umieszczane z archiwum tych odcinków. Cały czas można tam sobie to pełne archiwum przejrzeć ze wszystkimi notatkami z poszczególnych odcinków. Potem też pojawił się dość szybko profil na Facebooku, profil na LinkedInie. Myślę, że po miesiącu, po dwóch, grupa na Facebooku, Forum Profesjonalistów Podatkowych, gdzie dyskutujemy o nagraniach, ale nie tylko, o wielu innych ważnych kwestiach podatkowych. No i też jesienią pojawiła się idea newslettera. Ja oprócz tego, że lubię mówić, to lubię pisać. Nawet nie wiem, czy nie jest tak, że bardziej lubię pisać niż mówić. I te zdania jakoś zawsze lubiłem składać. Stąd też pomysł, żeby oprócz tego, że coś tam opowiadam o podatkach, żeby również przesyłać do moich słuchaczy no i komentarze, opinie o tych aktualnych problemach podatkowych. I to się rzeczywiście dzieje. Początkowo podcast nagrywałem i publikowałem co tydzień. To, przyznaję, było dużo pracy, ale też z drugiej strony dużo materiałów dla słuchaczy do opanowania, do ogarnięcia.
No podcast to są czasem nawet godzinne, a pierwsze odcinki, kiedy jeszcze nie miałem takiej dyscypliny czasowej, nawet dużo dłużej niż godzinne nagrania. I pamiętam chyba na wiosnę już tego roku 2021 komentarz jednego ze słuchaczy, kiedy Dzień Dobry Podatki w końcu pójdzie na urlop? No bo my już nie dajemy rady słuchać. I wtedy zdałem sobie sprawę, że rzeczywiście, jeżeli ten odcinek, każdy nowy odcinek pojawia się co wtorek i on ma godzinę czy ponad godzinę i on jest jednak dość merytoryczny, mimo tego, że zawsze chciałem, żeby te nagrania były publicystyczne, ale no nie ucieknie się od tej merytoryki przecież, czyli wymaga pewnej dozy atencji, skupienia na tym nagraniu, no to faktycznie może być tak, że słuchacze, którzy chcieliby regularnie słuchać, nie nadążą i powstają zaległości, które są takie trochę mało komfortowe. No wtedy nadeszły wakacje, więc była niejako okazja do tego, żeby przejść na dwutygodniowy tryb nagrywania i publikacji podcastu. No i tak już zostało. W tej chwili myślę, ale może jestem w błędzie, jest optymalnie. Podcast ukazuje się co 2 tygodnie. W te wtorki, kiedy się nie ukazuje, staram się wysyłać. Ostatnio było tego trochę mniej, ale chcę do tego wrócić. No taki bardziej tłusty newsletter z moimi komentarzami, opiniami, no w takiej właśnie wersji pisanej. W lutym 2021 roku powstała Akademia Dzień Dobry Podatki, też trochę z takiej własnej potrzeby. Idea była taka, żeby konsumować wiedzę podatkową w postaci nagrań, a niekoniecznie szkoleń na żywo. No, również ze względu na optymalizację czasu. Jesteśmy zapracowani i wykrojenie 5 czy 6 godzin danego dnia na szkolenie na żywo może być problematyczne. Już nie mówiąc oczywiście o szkoleniu, na które trzeba dojechać. Ja nie mówię, że takich szkoleń, że nie ma potrzeby. Oczywiście, że jest, potrzeba się spotkać. No ale z mojej perspektywy brakowało też takich nagrań. Nagrań podzielonych na kawałki, z możliwością także skonsultowania różnych wątpliwości na forum i tak powstał pierwszy kurs o spółce komandytowej. Wtedy, jak pamiętamy, kwiecień, maj, no to był taki kwiecień, szczególnie gorący okres dla spółek komandytowych. Później wraz z Jakubem Wirskim zrobiliśmy kurs o schematach podatkowych. No teraz flagowy mój produkt, taki kurs, to jest kurs o Polskim Ładzie, biznes po Polskim Ładzie. W międzyczasie nagraliśmy także ze Zdzisławem Modzelewskim 2 szkolenia z zakresu VAT o pakiet e-commerce i o Slim VAT 2.0. Te szkolenia są ciągle dostępne na stronie Akademii. Są już pomysły na kolejne, samodzielnie, ale także z innymi ekspertami i bardzo chciałbym też rozwijać ten wątek i tę część działalności w obszarze Dzień Dobry Podatki.
Jak Dzień Dobry Podatki wyglądają w liczbach? No otóż w tym momencie, tak jak już powiedziałem, nagrywam 56. odcinek podcastu, więc tych materiałów jest już trochę do odsłuchania. Jeśli ktoś do nas dołącza teraz, to rzeczywiście jest tego sporo. Część tych odcinków trochę się mogła zdezaktualizować, ale duża część ma charakter uniwersalny. Co więcej, jeśli nawet nagrywam na temat bieżący, zawsze przyświeca mi taka idea, żeby ten odcinek był słuchalny przez maksymalnie długi czas, więc tam też pojawiają się, nawet jeżeli komentujemy jakieś bieżące orzeczenia, na przykład Trybunału Sprawiedliwości, to staram się jednak, żebyśmy z tego mogli wyciągnąć pewne bardziej uniwersalne idee. No i tutaj pomaga to, że odcinki chciałbym, żeby były bardziej publicystyczne, a mniej takie twardo szkoleniowe. Dzięki temu też troszkę mniej jest ryzyka dezaktualizacji. Mamy ponad 65 tysięcy odsłuchań podcastu, z czego 15 tysięcy w ostatnich 30 dniach. To też pokazuje to, że tych słuchaczy przybywa, z czego się bardzo cieszę, no bo przecież to była jedna z moich obaw, że nikt tego nie będzie chciał słuchać. Więc to jest super. Jeśli chodzi o odbiorców, to też bardzo prężnie rozwija się newsletter. Tam mamy już ponad 30 tysięcy subskrybentów, ponad 5 tysięcy osób w grupie na Facebooku, Forum Profesjonalistów Podatkowych. Także jest nas coraz więcej, co też mnie cieszy, bo ta wiedza krąży i na zasadach synergii budujemy pewną wartość, bo każdy z nas wie więcej, wie coś innego i razem można po prostu więcej. Co dalej? Jeśli chodzi o podcast, to już mam umówionych kilkoro fantastycznych gości na nowy rok. Mam też sporo dylematów, takich jak chociażby to, czy ograniczać się do podcastu, czy może zacząć nagrywać wideo przy okazji odcinków i umieszczać to na YouTubie. Czy odcinki powinny być bardziej publicystyczne, czy może jednak bardziej takie twarde merytorycznie, no bo to jest takie moje podejście. Mnie się wydaje, że one powinny być luźniejsze, ale chciałbym to zderzyć z wami, ze słuchaczami, czy zapraszać bardziej doradców podatkowych, księgowych, czy może sędziów, czy naukowców, czy może administrację podatkową, czy jednak powinien być tutaj jakiś miks, czy kierować ten podcast bardziej do profesjonalistów podatkowych, do osób, które zawodowo zajmują się podatkami, czy może szerzej, do szerszej grupy odbiorców zainteresowanych generalnie podatkami. I mam taki pomysł, żeby zadać Wam te pytania w styczniu w formie ankiety i z tego miejsca bardzo dziękuję za tę pomoc z góry. Jest to dla mnie bardzo ważne, żeby mieć od Was tę informację zwrotną. No, dzięki temu mogę kształtować ten podcast tak, jak No jak chcecie, żeby on wyglądał. Możecie już, jeśli macie pomysły na dalszy rozwój podcastu, przesyłać mi je mailowo, czy też w komentarzach do tego odcinka. Bardzo będę za to wdzięczny. Planuję też oczywiście dalszy rozwój Akademii. Wydaje mi się, że ta formuła szkoleń i kursów została dobrze przyjęta i jest potrzeba dalszego poszerzania wiedzy podatkowej też od tej strony praktycznej. Planuję też rozwój newslettera i dostarczanie jeszcze więcej takich pisanych, wartościowych treści. Nie tyle może ilościowo, co bardziej jakościowo. Nie chciałbym też, żeby ten newsletter wychodził codziennie. No ale tak właśnie co wtorek, wydaje mi się, byłoby optymalnie i chciałbym tam umieszczać moje komentarze, może też komentarze innych ekspertów podatkowych, a może w ogóle powinienem opakować to wszystko w formę takiej platformy klubu Dzień Dobry Podatki. Zobaczymy, co przyniesie kolejny rok. I na koniec mam bardzo gorącą prośbę. Jeśli podoba Ci się to, co robię, daj proszę znać, że Ci się podoba. To jest dla mnie paliwo do dalszego działania, do dalszego rozwoju. I tak naprawdę mówię w tej chwili w pustym pokoju do mikrofonu. Wiem, mam świadomość tego, że jesteście tam po drugiej stronie i wprawdzie z pewnym opóźnieniem czasowym, ale jest ten kontakt z wami. Ale jest dla mnie niesamowite, jak pojawiają się te komentarze i informacje zwrotne w różnej formie. No, rzeczywiście daje to ogromną motywację do dalszego działania. Stąd też te moje prośby o to, żeby polubić moje wpisy, informacje o tych odcinkach na mediach społecznościowych, o pozostawienie komentarza, o dodanie w ogóle tego podcastu do obserwowanych, na przykład na Spotify'u, czy na podcastach Apple'a, czy Google'a. Na podcastach Apple'a można też napisać recenzję, zostawić opinię, ocenić ten podcast, no a wreszcie można do mnie po prostu napisać maila i to naprawdę jest dla mnie ważniejsze niż mogłoby się wydawać. To tyle na dziś. Dziękuję za wysłuchanie do końca tego odcinka. Dajcie właśnie znać, czy taka formuła od czasu do czasu mniej merytoryczna jest fajna. I pozwólcie, że złożę Wam najlepsze życzenia na nowy rok. Myślę z zawodowego punktu widzenia życzenia stabilności, z prywatnego, życiowego, przede wszystkim zdrowia. Myślę, że w tych czasach, w których teraz żyjemy, nie są to banalne życzenia. No i radości z życia. Do usłyszenia, do przeczytania, a także być może do zobaczenia. Dzięki, cześć.